Siemanko widzowie, witam was na moim kanale Alan Testy i dzisiaj nadal seria z Toki Boki. No dobra, no to zaczynamy, przechodzimy do odcinka. Ach, co tu się stało? O, co tu się stało w ogóle ze mną? I siemanko widzowie tutaj na moim kanale, na kanale naszym. Dobra, no to zaczynamy odcinek. No dobra. Ach, lata, ta, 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 ta. Maciek! Maciek! Wstawaj! W ogóle przed chwilą zobaczyłam właśnie na telewizorze, ale nie, no wyłączony, wyłączył. Nie, znaczy na telefonie, jeszcze jak się nie zaczął odcinek, zobaczyłem godzinę, a w ogóle siemanko widzimy, no tak, no tak. Dobra, Maciek, wstawaj do szkoły, jest do przedszkola, znaczy do jakiej... Było mięso co niedawno, co się stało z moim mięsem? Co się stało z moim mięsem na jasnej ciasnej? Lato to. Dobra, zrobię ci jak coś, kanapkę z białym serem. Nie da się kanapki z białym serem zrobić? Kanapkę z tofu? O, nie mój. A to dostaniesz suchy chleb, sorry, nie mogę złączyć składników, coś sorry, <laughs> przepraszam bardzo. Nie wiem, czemu tak się stało, ale okej. Masz suchy chleb, zresztą ty uwielbiasz po prostu ten suchy chleb. Dobra, to czekaj, ja ci jeszcze tu oczywiście spakuj do przedszkola. I pochwal się medal, weź sobie i no i tyle, no chyba, nie? I ten chleb. O, chleb to w ręku musisz niestety. O, autko weź, nie? Weź sobie. Autko też się nie zmieści, nie, no ja nie wierzę. Dobra, to idź tak do szkoły. Czekaj. Tutaj ten plecaczek. Dobra, to idź. Pa Maciuś, pa tatuś. Ach, ta. No, dobra, okej. No to jesteśmy tutaj, my możemy się poopiekować domem. Na razie posprzątam. Dobrze, że nie ma Maciusia. Pojechał sobie tam, znaczy poszedł sobie do szkoły. Znaczy do przedszkola, Jezus Maria, co ja mam? Jezu, nie szkoła, tylko do przedszkola, no bo Maciuś nie ma tam, nie wiem, z roczka, nie. Maciuś ma ile już lat? 5, no 5 ma lat, za niedługo będzie chodził do szkoły, za rok do zerówki.
Dobra, umyję podłogi za ten czas. Jak go nie ma, poprasuję, może nie wiem. Dobra, okej. Dobra, podłogi pomyte, szybko umyliśmy <laughs> dosyć. I teraz zrobimy pranie. Teraz czas na pranie. Bo tutaj jest taka pralka. My nie mamy pralki, my pierzemy ręcznie w umywalce. I dlatego mamy umywalkę. Piorę ciuchy Maciusia, bo one są najbardziej brudne. Dobra, okej. Ale ta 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 tam ta ta tam tam ta tam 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 tam. Trzeba te ciuchy Maciusia. Ej, no jejciu, no. No co jest? Czemu nie mogę tutaj? No co jest? Nie mogę ciuchów Maciusia wziąć tu. Nawet ta koszula jest brudna, wyobraźcie sobie, widzowie. Nie wiem dlaczego, może za długo był w szafie i w ogóle. Leje się? Dobra, leje się, okej. Dobra, i piorę. To się samo pierze, jak coś, widzowie, bo tam jest zatykany kran. Tam jest zatknięty kran, więc się woda nie wyleje. Tam trochę ten. Dobra, już nalane, już nalane i pierzemy. Dobra, uprane. Okej, te ciuchy uprane. Teraz śnią mi po prostu. Dobra, te ciuchy Maciusia teraz idą do tutaj. Ojejciu. Okej. Tutaj. No czemu w siatce są? No ja nie wierzę, no. Czemu są ciuchy Maciusia w siatce wiecznie? W siatce. W siatce. Nie wiem czemu ciuchy Maćka są w siatce. Dobra. Dobra. O, ktoś do mnie dzwoni. Halo? Tak? Ojej, no przepraszam. Tak? Nie, no to kurczę, no i co ja teraz zrobię? Aha, no dobrze.
Och, matko, do jasnej Matyldki! Do jasnej Matyldy, co się stało? No nie wierzę. Czemu? Czemu? Czemu to się musiało dziś stać? Wiecie, co się widzowie stało? Mi się płakać już chce. Maciuś pobił kolegę w szkole. No nie wierzę, nie, no to Jezu. Płakać mi się chce już po prostu od tego wszystkiego. Co on chce uciec z domu, czy co? Nie wiem, ja już nie daję rady. Sam jestem, sam wychowuję jedno dziecko, ja tak mi trudno. Maciek za chwilę powinien być. Och, ja cię kręcę, ja cię kręcę. Cia, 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 cia. O Jezu, czemu ja nie zjadłem kanapki? Muszę przyjść wejście. O, tata. Uff, tata. Cześć, tata. No nareszcie, czemu się dowiedziałem w szkole od pani, że pobiłeś w kolegę? Co? Pytam się. Ja? O nie jest. Chcesz wiedzieć? Serio? On zaczął, naśmiewa się ze mnie, bo się pochwaliłem, że mam telefon. No mów. I go chciałem pobić i się naśmiewa. On ma iPhone'a i jestem teraz smutny. I jeszcze najnowszego. I byłem jeszcze smutny. I miałem tyle nerwów, że go w końcu pobiłem. O, smutno mi. To ja porozmawiam z jego rodzicami. Jak ja im tak strzelę prosto w tyłek, to po prostu normalnie ich pobiję. Dobrze? Idź teraz ten. Jezu, co za ludzie jacyś, żeby się naśmiewać z dziecka. Te dzieci to już naprawdę są poniżej krytyki. Jezu, zwariować można. Idź, ja coś ugotuję na obiad. Zwariować można, już to wszystko poniżej krytyki przenosi ludzi. W ogóle ci poprawiam ubranka. Poprawiałeś mi ubranka? Fajnie, dziękuję. Tak, poprawiam ci ubranka. Te, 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 te. Dziękuję, tata. Nie ma za co. Posprzątałem, pomyłem podłogi. Dobra, patelnia. Patelnia. Co chcesz, jajko? Tak, jajko chcę. Dobra, czekaj, tutaj wyjmę parę rzeczy, żeby dostać się do tych jajek. Dobra, mam. Odpalę palnik. Dobra. Ojejciu. Jajko niech się upiecze. Na spokojnie, nie pośpieszam nikogo. Mamy czas. Dobra. Okej. Nie pośpiesza mnie nikt. Lata, ta, ta, ta.
Dobra. Cicho jakoś w tym domu. Muszę włączyć telewizor, dobra? Czekaj, włączę tutaj. Chwila wiadomości. Wiadomości, wiadomości. Dobra, wiadomości. Mój ulubiony wiadomości. Dobra, wiadomości. Są wiadomości, wiadomości. Dobra, upieczone jajeczko, upieczone. Dobra. I czekaj, zdejmę te cukierki. Cyk i cyk. Dobra. Maciuś, już gotowe. O, już gotowe, już idę. Już idę. Jedz. Dziękuję. A nie ma za co. I mam dla ciebie nagrodę. Jaką? Zabiorę cię na zestaw Minecraft za to, że ten chłopiec był taki dla ciebie. Chcę ci trochę poprawić humor. I czekaj, ja chwilę porozmawiam z widzami, dobra? No widzowie, muszę mu jakoś to wynagrodzić. Wcale mu się nie dziwię, żeby się tak naśmiewać. No Jezu, wiecie, ile teraz kosztuje najnowszy iPhone? 7000 złotych. I co? I tyle trzeba wydać na taką głupotę. Kto temu dziecku nawet dał tego iPhone'a? No, się chociaż cieszy z tego, co ma. I teraz zadam mu pytanie, czy mu się podoba jego telefon. Maciuś, a podoba ci się w ogóle twój telefon? No jasne, najbardziej! Ale co mnie najbardziej zdenerwowało w tym przedszkolu, to to, że no naśmiewa się ze mnie. O. No dobra, okej. Okej, no to teraz to cię zrozumiałem. No dobra, okej. To jedziemy na pizzę, co? Już się tu powoli wieczór z tego, co widzę, robi. Wieczór już się robi? No tak, no już niech będzie, no to jasno, ludzie. Jakoś sobie poradzimy. I telefon bierzemy. Sobie coś porobimy tam.
Dobra, zamawiam, czekaj chwilę. Zamówię ten zestaw, ty sobie tu poczekaj. Okej. Dzień dobry, znowu my jak ostatnio. No dzień dobry, dzień dobry. Zestaw Minecraft. I dla mnie ten burger z mieszanym napojem. Dobrze, burger z... I proszę sobie zrobić napój, dobrze. Dobrze. Okej, to gotowe i zestaw Minecraft, tak? I jakiś napój do tego zestawu. Jaki chcesz? No ten co zawsze. Dobrze, to będzie ten cytrynowo-pomarańczowo. Chwileczkę, bo coś tu się stało. Źle mi nabrało. Dobra, okej. A, czyli to na tacę, czekaj. Dobra. Proszę bardzo. Dziękujemy. I płatność blikiem. Dobrze, będzie 74 zł. I tym blikiem. Numer telefonu mam zapisany do pani, więc tutaj, bo ja tak mam, że muszę wybrać z listy kontaktów, do kogo chcę zrobić przelew blik. Więc dobrze, okej. Restauracja McDonald's. Poszło przelew? I poszło, witam. Widzę, że przyszedł przelew do kolegi na komputer. Dobrze, okej. Ech, no to jedzmy. Ja biorę ten swój napój. Hamburger. Ja też już jem. Dobra. Idziemy odnieść tacę i idziemy do domu. I proszę, taca. Oddajemy tacę. A, dobrze, dobrze, chwileczkę. Dziękujemy, dziękujemy. Do widzenia, do widzenia. Chodźmy do domu. Uuu, tata. Dobra.
Ach, nareszcie w domu. Dobra, idziemy spać. Odkładamy telefony. No i co? Idziemy spać. Dobra, ty się kładź, ja też. Dobranoc, widzowie, do widzenia.